Dzień dobry Państwu. Ja bym chciał dzisiaj opowiedzieć o tym człowieku, który widzicie Państwo na zdjęciu. Jest to postać moim zdaniem niezwykle interesująca i, że tak powiem, historiograficznie zaniedbana, gdyż tak naprawdę no, była dzisiaj mowa o wielu różnych, że tak powiem, prezesach, przewodniczących Rady Gmin Żydowskich. O Efraimie Baraszu wiemy tak naprawdę niewiele, są o nim tylko wzmianki w różnego rodzaju publikacjach. A postać jest fascynująca wręcz, bym powiedział. Ona wymyka się wszelkim schematom. Przy czym chciałbym od razu coś wyjaśnić. W referacie będę mówił o wielu trudnych wyborach, przed którymi stanął ten człowiek. Jego decyzje stały się przyczyną wielu negatywnych opinii o nim, które powstały już w czasach istnienia getta. Tym niemniej w, mojej, w moim, moim zdaniem na tle innych przewodniczących Judenratów Barasz, Barasz wypada bardzo korzystnie. Urodził się w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym drugim w Wołkowysku. W młodości był działaczem syjonistycznym, a stopniowo stawał się jedną z najbardziej wpływowych postaci w swoim mieście. Był także przedsiębiorcą, dyrektorem banku, członkiem Rady Gminy Żydowskiej. W roku tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym zamieszkał w Białymstoku, gdzie od pewnego momentu pełnił funkcję przewodniczącego Gminy Żydowskiej. Ludzie, którzy zapamiętali go z czasów okupacji, wyrażali, wyrażali się o nim w superlatywach. Mówiono, że miał łagodny charakter, miły sposób bycia, łatwo zdobywał przychylność ludzi, którzy z nim, którzy z nim obcowali. Jednocześnie był rzutki, przedsiębiorczy, energiczny, pracowity i inteligentny. Podobno szanowali go nawet Niemcy. Nic też nie wiadomo, aby Barasz wykorzystał swoje stanowisko do wzbogacenia się, co też było, że tak powiem, cechą wielu innych przewodniczących przeróżnych Judenratów. Sytuacja, że tak powiem, w Białymstoku i na Białostoczyźnie była inna niż, niż, gdzie, niż, niż na terenach, których, o których była mowa do tej pory. Tam, że tak powiem, zagłada Żydów zaczęła się, zaczęła się od, no, zapoczątkowała ją wojna sowiec-, niemiecko-sowiecka. Niemcy pojawili się w Białymstoku już dwudziestego siódmego czerwca. Jeszcze tego samego dnia kazali utworzyć Judenrat i na prezesa wyznaczyli sześćdziesięcioczteroletniego rabina Gedalego Rosenmana. Ten jednak, to był już starszy człowiek, od razu znalazł się w cieniu swego zastępcy Efraima Barasza. I choć tak naprawdę to Rosenman pełnił rolę prezesa, to, to faktycznym prezesem był przez cały okres funkcjonowania getta Efraim Barasz.
Niemcy po zajęciu Białegostoku od razu pokazali, na co ich stać. Zagłada białostockich Żydów do dziś kojarzy się przede wszystkim ze spaleniem Wielkiej Synagogi. I to miało miejsce od razu dwudziestego siódmego czerwca, kiedy weszli do Białegostoku. Zapędzili do niej około ośmiuset Żydów, budynek podpalili, a do uciekających z pożogi strzelali. Jednocześnie miał miejsce pogrom w centrum miasta, w którym, znaczy łączna ilość ofiar tego dnia wynosiła około dwóch tysięcy ludzi. Tu mamy zdjęcia synagogi po spaleniu. Kolejne zdjęcie to jest zdjęcie lotnicze no, z, z pożarem tej części jakby miasta. Na tym, na tej, na, na, że tak powiem, na tej zbrodni Niemcy nie poprzestali. Od trzeciego lipca zaczęły się kolejne egzekucje Żydów. Tam łączno, możemy powiedzieć, że łączną liczbę zamordowanych szacujemy na, na, na około pięć tysięcy. Te liczby oczywiście są pewnym przybliżeniem. Poza tym, że mówię o tym relacji żydowskiej, tak naprawdę ile było faktycznych ofiar do dzisiaj, do dzisiaj nie wiemy. Po, tej, po tych egzekucjach poinformowano Judenrat, że Żydzi muszą złożyć ogromną kontrybucję, aby uwolnić aresztowanych. Gdy okup zebrano, Barasz z delegacją udali się do komendanta miasta. Tam po chłodnym przyjęciu zostali poinformowani, że aresztowani zostali wysłani do obozu w Niemczech, a dostarczony okup może uchronić Żydów przed dalszymi aresztowaniami. Tym niemniej w Białymstoku o, ty, o tych masowych zbrodniach wiedziano i fakt ten e, działał obezwładniająco na Żydów. Także mamy tu jakby w Białymstoku inną sytuację niż w innych miastach w, w Polsce. Tam, że tak powiem, okupacja niemiecka zaczyna się, że tak powiem, mocnym uderzeniem, że tak się wyrażę. Tego nie ma gdzie indziej. W kolejnych tygodniach Barasz zajmował się organizacją Judenratu. Miał on kilkanaście wydziałów, łącznie pracowało w nim ponoć około pięciuset urzędników. Wraz z dwustoosobową policją stanowili oni elitę getta. Ludzi tych często postrzegano negatywnie. I tutaj e, będzie krótki cytat z relacji Idy Feller. Cytuję. Żony judenratowej wierchuszki noszą głowę wysoką i uśmiechają się. Z dnia na dzień grubieją i pięknieją. Kto mógłby się z nimi mierzyć? Ich mężowie żyją. Pracują w Judenracie. Kiedy spotyka się takiego na ulicy, ustępuje mu się miejsca na chodniku. Ludzie boją się ich jak Niemców. Koniec cytatu.
Samo getto, którego plan widzą Państwo na ekranie, jako oddzielna, jako oddzielna część miasta powstało już pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku. Tak naprawdę nie wiemy, ilu miało mieszkańców. Szacunki oscylują wokół czterdziestu pięciu tysięcy. Na tle innych to białostockie istotnie się wyróżniało. Nie było tu głodu, rażącej nędzy i podobno panował nawet ład i porządek. Eee, Żydzi pracowali w, w różnych zakładach i fabrykach, realizując zlecenia niemieckie. Pracowano zarówno w getcie, jak i poza nim. Przeróżne komisje niemieckie, które bezustannie wizytowały getto, nie szczędziły słów pochwały, a Barasz wytrwale dążył do przekształcenia getta w jeden wielki obóz pracy. Głęboko wierzył, że ocali to jego mieszkańców. Nieustannie przekonywał i apelował o to, aby pracowano rzetelnie. Tłumaczył, że Niemcy nie zlikwidują getta, jeśli uznają je za przydatne i niezbędne. Już wspominałem tak w tej dyskusji, która była wcześniej, o tym, że dysponujemy protokołami Judenratu i tam no, bezustannie, na każdym spotkaniu, że tak powiem, Barasz czy inni, że tak powiem, funkcjonariusze Judenratu apelują, proszą, żeby, żeby ludność podporządkowała się im i pracowała, bo to ma szansę ocalić ich od śmierci. Niemcy jednak robili swoje. jedenastego września tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku niemiecki komendant policji w Białymstoku wydał rozkaz deportowania części Żydów z getta białostockiego do miejscowości Prużany. Judenrat otrzymał polecenie, by codziennie dostarczać listę tysiąca osób, w pierwszej kolejności robotników niewykwalifikowanych i bezrobotnych. I Barasz znów prosił, negocjował, przekupywał, jednak od, od osiemnastego września do dziewiętnastego października tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku wywieziono około czterech tysięcy osób. Tych ludzi wywiezionych do getta w Prużanie nie spotkała zagłada, przynajmniej w tym momencie, gdyż było, był to jakiś, jakiś roz, było po prostu to jakiś rodzaj getta pomocniczego, ja tak bym to powiedział, do którego trafiali Żydzi z różnych miejscowości, nie tylko z Białegostoku, przy czym warunki, które panowały w tym getcie, były znacznie gorsze niż te w białostockim. Miały miejsce ucieczki Żydów z getta w Prużanach do getta w Białymstoku, powrotne ucieczki. Oprócz nieustannego ubłaskawiania Niemców, desperackich prób zorganizowania życia i pracy w getcie, uwagę Barasza zaprzątały dwie sprawy. Raczkujące i podzielone na wiele organizacji podziemie oraz agentura Gestapo. I aby utrzymać się przy władzy, musiał okiełzna, okiełznać jednych i drugich. I trzeba przyznać, że zrobił to po mistrzowsku. E, spotykał się regularnie, przynajmniej z kilkoma przedstawicielami konspiracji. Najwięcej wiemy o jego kontaktach z Hajo Grossman, reprezentującą Hashomer Hasair, i z Mordechajem Tenenbaumem, reprezentującym Dror oraz żydowską organizację bojową.
Co ciekawe, tych dwoje wystawiło mu generalnie pozytywną opinię. Tenenbaum, późniejszy przywódca powstania w getcie białostockim, yy, zaliczył go nawet do grupy trzech przyzwoitych prezesów. Pozostali według niego to Czerniaków z Warszawy i Brawer z Grodna. Barasz pomagał konspiratorom, konspiratorom, dawał pieniądze, złoto, umożliwił legalizację. Podobno powstał nawet na terenie getta kibuc stworzony przez, przez, przez grupy syjonistyczne. Jednocześnie rozmawiał z nimi, próbując wybadać, co zamierzają, jakie są ich możliwości. Nie wiemy, czy faktycznie sympatyzował z podziemiem, czy chciał w ten sposób mieć ich pod częściową kontrolą. No oczywiście działanie to mogło być czymś w rodzaju polisy ubezpieczeniowej na czasy powojenne. No, pamiętajmy też, że Barasz dowiadywał się od konspiratorów, co dzieje się w innych miastach. Bulwersowało go postępowanie prezesa getta wileńskiego Jakuba Gensa, którego współpraca z Niemcami przybrała według niego wynaturzone formy. Dla władzy Barasza w getcie tak naprawdę groźniejsza była agentura Gestapo. I tu dwa razy popełniono ten sam błąd. Najpierw jednym z policjantów żydowskich został niejaki Fenigstein, który po nawiązaniu współpracy z Gestapo zaczął wykorzystywać swoją pozycję, by wzbogacić się, szantażując i wyłudzając pieniądze i kosztowności od współrodaków. By się go pozbyć, wykorzystano człowieka o nazwisku Zelikowicz. Ten spowodował, że Fenigstein trafił do, do niemieckiego więzienia, gdzie zmarł. Natomiast młody i rzutki Zelikowicz szybko zajął jego miejsce i okazało się, że tak naprawdę ugaszono pożar benzyną. Cała ta operacja omal nie doprowadziła do katastrofy i Zelikowicza pozbyto się dzięki dość wyrafinowanej intrydze z udziałem Niemców. Pod koniec tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku dobrze zdawano sobie sprawę, jaki los czeka Żydów. O Treblince wspominano na naradach, na, naradach Judenratu. W listopadzie tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku miała miejsce akcja likwidacyjna Żydów z okręgu Białystok. Niemcy deportowali wówczas Żydów z gett do obozów zbiorczych, a stamtąd do Treblinki. Getto białostockie wówczas ocalało. To, że się tak stało, było ponoć zasługą Barasza i jego dobrych relacji z Niemcami. Lecz najpewniej zaważyła tu logistyka. Samo przetransportowanie Żydów zgromadzonych w obozach przejściowych do obozu zagłady zajęło Niemcom niemal dwa miesiące. W lutym tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku nadeszło jednak nieuniknione. Niemcy zażądali od Judenratu białostockiego wydania ponad siedemnastu tysięcy nieproduktywnych Żydów. Nieproduktywnych w cudzysłowie oczywiście. Podobno w wyniku zabiegów Barasza liczbę to zmniejszono do sześciu tysięcy trzystu. Jego zadaniem było natomiast przygotowanie list tych, którymi, którzy mieli zostać deportowani.
Jakoś udało mu się też, udało się przekonać rodaków, a nawet podziemie, że warto jest ponieść tą ofiarę, by ocaleli pozostali. Tym niemniej piątego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, w dniu rozpoczęcia akcji, okazało się, że Żydzi stawili bierny opór, masowo ukrywając się. Listy Barasza na niewiele się zdały i Niemcy wraz z policją żydowską sami wyszukiwali ofiary. Po tygodniu z getta ubyło nawet dziesięć tysięcy Żydów, a kilkuset zabito na miejscu. Legendą obrósł desperacki czyn Icchoka Malmeda, który oparzył Niemca kwasem solnym, a ten oślepiony przypadkowo zastrzelił swego kolegę. W zamieszaniu Malmed zbiegł, Niemcy w odwecie zamordowali około stu Żydów i zagrozili eskalacją mordów, jeśli sprawca się nie znajdzie. Barasz wówczas wyznaczył za jego wydanie nagrodę dziesięciu tysięcy marek. Malmeda odnalazł żydowski agent, lecz Niemcom dostarczył go właśnie Barasz. Malmed został powieszony w bramie Judenratu. Czy fakt, że w lutym tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku Barasz gorliwie wysługiwał się Niemcom, jest dowodem na jego służalczość, czy przeciwnie, poprzez swoją spolegliwość ocalił on istnienie getta na kolejne pół roku? Czy rację mają ci, którzy wówczas odsądzali Barasza od czci i wiary, czy ci, którzy widzieli w nim nieomla, nie, nieomla męża stanu, który musiał wybierać między złem a złem? Moim zdaniem to, co robił czy nie robił, nie miało większego znaczenia. Zarówno akcja lutowa, jak i likwidacja getta w sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku były rezultatem rozkazów wydanych w Berlinie. Przekonanie Barasza, że getto ocaleje, jeśli będzie pożyteczne, było iluzją. Zagadka, czy faktycznie w to wierzył, czy tylko tak prezentował swoim rodakom, pozostanie nierozwiązana. Nie możemy też wykluczyć tego, że robił to z powodów oportunistycznych, domyślając się, że gdyby postąpił inaczej, Niemcy po prostu by go zastąpiliby go kimś innym. Wybór miał tylko jeden, mógł wykonywać polecenia niemieckie albo nie. To drugie oznaczało dla niego nieuchronną śmierć. Ostateczna likwidacja getta białostockiego miała miejsce w sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Wieczorem piętnastego sierpnia w budynku Gestapo odbywała się narada do, dotycząca planowanej likwidacji getta. Około godziny osiemnastej wezwano na nią Barasza i nakazano mu poinformować Żydów o tym, że na drugi dzień ma, ma być rzekoma ewakuacja do Lublina. Podobno wiadomość ta była dla Barasza wstrząsem. Cały drżał i był przybity. Nie ulega wątpliwości, że zdawał sobie sprawę, że to już koniec. Rankiem szesnastego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku na ulicach zawisły ogłoszenia Judenratu o tym, że Żydzi mają zgromadzić się w rejonie jednej z bram getta przy ulicy Jurowieckiej. Eee, Żydzi generalnie posłuchali tego polecenia. W, w rejonie tego, w tym miejscu zgromadziło się około trzydziestu tysięcy ludzi, tak mówią relacje, no, liczba ta wydaje się wprost nieprawdopodobna. Krótkotrwały i, krótkotrwały i desperacki opór garstki młodzieży, nazywany później szumnie powstaniem, był tak naprawdę niewiele znaczącym epizodem, niemal niedostrzeżonym wówczas przez Niemców, a potępionym przez zgromadzonych na miejscu zbiórki Żydów. Tego samego dnia, kilka godzin później, zgromadzeni na tym Żydzi zostali wyprowadzeni z getta i spędzili kilka dni na placu na Pietraszach. Skąd większość trafiła na Maj- do Treblinki, a niektórzy do, na Majdanek. Ci, którzy to pojechali na Majdanek, żyli jeszcze niemal trzy miesiące. Czy mogło być inaczej? Czy Barasz, wracając wieczorem piętnastego sierpnia do getta, mógł wezwać rodaków do faktycznego oporu? Co byłoby, gdyby przeszedł na stronę podziemia i powiedział rodakom: ukryjcie się, walczcie się, walczcie, nie macie już nic do stracenia. Getto było pełne kryjówek, które były już przygotowane wcześniej w czasie akcji lutowej. Było też kilka tysięcy robotników, którzy nie byli bynajmniej słabi i zagłodzeni. Być może, gdyby tak się stało, mielibyśmy do czynienia z rzeczywistym powstaniem. Rankiem szesnastego sierpnia Żydzi nie posłuchali wzywających do oporu powstańców, ale co byłoby, gdyby do walki wezwał ich Barasz? Co ciekawe, takiej właśnie postawy spodziewało się od niego podziemie, a przynajmniej Mordechaj Tenenbaum, który dopytywany przez swoich kolegów mówił, że Barasz w godzinie próby stanie po stronie powstańców. Mało tego, taką możliwość dopuszczali Niemcy, gdyż do getta weszli w nocy i postawili posterunki w newralgicznych punktach, a getto otoczyły niewidziane nigdy w Białymstoku siły. Było to około trzech tysięcy policjantów ukraińskich i niemieckich. szesnastego sierpnia Barasz był jednak już tak naprawdę nieważny. Podobno pobito go i schronił się wraz z innymi prominentami w budynku Straży Pożarnej. Nie trafił co prawda na plac w Pietraszach, pozostał w tak zwanym Małym Getcie. ósmego września tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku wraz z pozostałymi przy życiu wywieziono go na Majdanek. Przed odjazdem do obozu żywił ponoć nadzieję, że i tam będzie prezesem. Jeśli faktycznie ta informacja jest prawdziwa, no stawia to pod znakiem zapytania dobre opinie o, o Baraszu. Prawdopodobnie trzeciego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku Barasz został zabity w czasie akcji Dożynki. Dziękuję.